Krzysiu Nibemben na Szkolnej mieszka. Czarny ma sweter ten nasz koleżka. Chrumka i chrząka przez całe ranki, taszcząc do domu opał z węglarki. A kiedy z lasu major powraca, wznieca afery, to jego praca. Raz major krzyczy, ksiek ty knurze, a Krzysiek brudną nadyma buzię. Lekarz powiada, nie pij pan mleka, a on z butelką za hasiok ucieka. Major mu mówi, zamknij tą dupę, a on ze strachu robi już kupę. Lecz Krzysiu kocha sucho do lasa, mimo iż nitro wącha po lasach. I byłoby miło razem z nim gościć na jednym oddziale w szpitalu w Choroszczy.